Witam wszystkich. Dzisiaj wymiana filtra kabiny Skoda Octavia trójka. Już Wam pokazuję, o co w tym wszystkim chodzi. Klient sobie przywiózł jakiś filtr Vasco Filters. Nawet nie wiem, co to jest. U nas w sklepie to sprzedają, w okolicznych sklepach pewnie. No nic, co sobie przywiózł, to będzie miał założone. Eee, to tak, otwieramy schowek. Filterek znajduje się tutaj ee, pod schowkiem. No i trzeba po prostu wypiąć schowek. Robimy tak. I tutaj jest amortyzator otwierania. Podnosimy go do góry i wysuwamy schowek na dół. Żadna filozofia. Sami sobie to zrobicie bez problemu w domu. No i tutaj mamy lampeczkę, może włączę, będzie lepiej widać. Mamy tutaj filterek pod taką klapeczką. Otwieramy tę klapeczkę. Jeden zaczask, drugi i trzeci. Otwieramy klapeczkę. Mamy filterek. Wyciągamy. Zobaczmy, co tu widać. Co tu widać. No już dosyć filtr jest zabrudzony. Dobra, otwieramy Vasco da Gama. Vasco da Gama. Vasco da Gama. Co tu mamy? Zwykły filtr papierowy. Żaden węglowy. Dobra, Vasco. Vasco, Vasco. Strzałeczka, strzałeczka w dół. Pamiętamy o tym. Strzałeczka w tą stronę, w którą powietrze dolatuje. Zakładamy filterek. Pamiętajcie, strzałeczką w dół. Zakładamy klapeczkę. Pyk, pyk, pyk. No i teraz zakładamy schowek. Zazwyczaj problem jest z tym amortyzatorkiem tutaj, bo tu jest taki amortyzatorek i pamiętajcie, żeby go tutaj wpiąć w ten uchwyt. Bo jak nie wepniecie, no to będzie wam się schowek po prostu yy, otwierał w niezwolnionym tempie. Slow motion po prostu nie będzie. Dobra, może położę kamerę jakoś. Dobra, teraz popatrzcie, jak ja się z tym męczę. Troszkę się trzeba pomęczyć. Najgorszy jest ten amortyzatorek. No ale jego też idzie założyć. Pa, pa, pa.
No i chyba wszystko poszło zgodnie z planem. Mamy wymianę filtra kabiny. Skoda trójeczka, dwa tysiące siedemnasty rok, Oktawka. Tak to wygląda.